Tak się zastanawiam, o jaką metalową rurkę ci chodzi.
Cztery słomeczki, kurwa, za dziewięć złotych? Proszę cię. Do bady?
Eee, albo na statku, albo dalej.
<laughs> Mam snajperkę jako pierwszą broń.
To patrz u mnie.
Ta, rzuć mi kurwa jedno. Bo mam spray jako drugą broń.
Spider-Kot, Spider-Kot.
Dobra, sytuacja się już zmieniła. Jest git. O, fioletowa snajperka.
Masz. Wracam.
Chodź, chodź do mnie. Pij. Chcesz, to bierz se spray.
Biorę. I te trzy naboje w snajpie na razie też wezmę.
Okej. Mam jeszcze beczuszkę.
Eee, u mnie.
Nie tylko.
Do ciebie leci.
Mhm, ja nie mam pompki.
Dałem ci przecież tam niebieską jedną.
Aha. To mam jeden strzał.
Powalony. I zwłoki poleciały. Kolega leci go stawiać.
Mhm.
Dojeżdżam.
Ja też. O nie! Kolega był nobem.
Nice. Chcesz?
A ja... Co? To weź se młotka. A. Jak już tu jesteśmy we dwójkę. Dobra, można spadać.
Powiem ci, przydał się kurwa ten jeden strzał.
Ja nie mam pompki, kurwa, pompkę mu rzuciłem pod nogi, on pompki nie ma.
Ale ten jeden strzał zrobił robotę.
Też?
E? Co?
Dobra, wystarczy ci.
Tak, chcę. Nie, zostaw. Zostaw, bo i tak na drzewa będę leciał.
I tak gdzieś mi za plecami, kurwa, ludzie napierdalają brońmi, więc...
Za tobą.
No już spierdalam z powrotem.
Dziękuję. Tu w ogóle to była duża skrzynia. No.
No wiem.
E, mamy dwa klucze.
I nieprzelutowaną moją stronę.
Jeżeli byśmy chcieli na safe, to trzeba już. E, nasze drzewka są przelutowane, a mojego w ogóle nie ma.
No, to to są te bronie, które dostaliśmy.
Ale ja widzę jedną złotą, a gdzie druga? A leżało tam gówno.
No ten. Yy... Szybkostrzelny.
Mhm. Safe?
To jeszcze piętro niżej trzeba objebać skrzynki.
Objebałem, nic ciekawego.
No, ja przynajmniej ammo jakieś kurwa złapałem.
Dobra, go do tego safe'u. Jak stąd kurwa wyjść tu?
To do ciebie. Do ciebie lecimy, chodź. Nauczę cię szybkiego sposobu na safe.
No, znam go. Skakujesz tu. Robisz tak.
To patrz.
I lądujesz na safe.
trzy, dwa, jeden. Jestem na safe'ie.
Ja też. Nic ciekawego. Już otwarłeś?
No ja włożyłem.
A, bo ja mam drugi, kurwa.
Yy...
A. Frajer, kurwa, do mnie strzelał. Dwa razy po sto dostał.
Tu ode mnie jeszcze.
No to jeden młotek dla ciebie, jeden dla mnie.
Ja to pompkę biorę, a tu masz kałaszka.
O, to chodź.
I złota wupa jest, jak chcesz.
Tak.
A wupa? A wupa.
Dobra, zjeżdżamy.
No ja klucz jeszcze bym chciał wziąć, dziękuję.
Weź, chodź, yy, lecę.
Yy, biorę ten.
Poleciałem.
Wiem. Wymieniłem sobie... Kurwa.
Lecę na stację. No, to jest kiepski pomysł, lecieć na statek.
Wiem. Zamiast pole- pojechać...
Bo do mnie napierdalają. Tylko ja nie wiem, z czego do mnie napierdalają.
Wiem. Zamiast polecieć...
I lecę dalej.
Dobrze. Lecę już. Zamiast polecieć kurwa za tobą, to poleciałem na sta. Tak.
Tam ląduję. Musisz, no nie do, kurwa nie dolecisz, musiałeś... Pierdolę, tu ludzie już są.
Wiem. Pode mną też są. Wszędzie kurwa są ludzie.
Tu w krzaku jest.
Spierdalaj.
Nie, zaraz mnie kurwa nie będzie. Biegnę do ciebie, bo...
Ludzie z pleców do mnie strzelają, więc uważaj.
Mhm. Ty nie, nie wysiadaj z tego. Jedziemy tym dalej. Stój! Go. Co to są straszliwe skosy? Gdzie są kurwa... Prawo?
Chciałem se tu z N P C-tem pogadać.
Jebaj tego N P C-ta. Możemy tam lecieć, jak chcesz, ale tam podstawiam, że będzie lu-, What the fuck? Kiedy to kurwa stanęło?
Na statek do góry?
Nie, jestem w tym budynku.
Pytam, kiedy to stanęło.
Nie wiem. Nie wiem, czy to nie będzie na Halloween po prostu. Ale raczej nie lutowany w ogóle w chuj nic wokół.
W ogóle nie lutowany.
Bardzo się z tego powodu cieszę.
Ale mam pozycję. O kurwa. Cześć, wilku. Psiu.
Znając życie, to trzeba zrobić tak. Tak. Nie, nie ma nic.
Ale w ogóle chodź na górę. Zobacz, skrzynkę słychać, a ja nie wiem, gdzie ona jest. A. Nie.
Już wiesz?
Nie. Nie rozwalaj sufitu, bo tu nie ma.
Jak to nie?
Ona jest tu. Tu. Aha. To fajnie, że mi ro- no, rozjebałeś mi wejście.
Co? Ludzie?
Tak. Schowaj się. Skocz tu w tą dziurę, co zrobiłem.
Tu?
Tak, i siedź tu schowany. Bo od tej strony przyjść nie mogą, mogą przyjść tylko tu. Musiałem strzelać.
Nie wiem.
Wyszedłem na dach. Dwóch zabiłem.
Okej. To ja nie wychodzę dalej. Ale zrobiłem sobie wyjście jak coś.
Po kewlarze.
Kurwa, sosna mi zasłania.
Leży. Dobiłem. Mamy dwadzieścia sekund. Dobra, trzeba powoli ruszać, nie?
No.
Oni, kurwa, jakieś dziwne bronie mają.
W sensie?
Jakoś szybko strzelające.
Weź sobie ten jeden procent dobi na ognisku.
Mam. Chodź. <clears throat> Przecież nie ma żadnej dziwnej broni. Tam nikogo nie ma. Czy to jest w strefie? Próbuję zaznaczyć.
Yy, przed nami. Mniej więcej gdzieś tam.
Dobra, mamy jeszcze czterdzieści sekund luz. Ruszaj się, cały czas się ruszaj. Nie stawaj w miejscu. Zygzaczki, sraczki, byleby się ruszać. Nie wiem, czy wejście na górę, ale to jest poza strefą. Strefa?
Wiem.
Nie, nie leć w lewo. Jebane wilki. W krzaczek lecę.
Mm, gdzieś tam, ale nie jestem pewien, bo tylko tak pod odgłosie strzału.
To musieliby być na dole. To nie. Raczej tu. Tam są ludzie.
No, widzę. Kawałek przebiegał. Teraz do C P N-u tak jakby.
Tu mamy auto close, więc jak coś to...
Mhm. Jeden i podwójnych.
Tu jest.
Trup.
Mhm.
Jego kolega też tu jest. Jest tam, zeskoczył. Dobra, pierdolę go, chodź. Przed nami jest, chodź, chodź, chodź.
R?
Jaki R?
Nie. Radio.
Wjeżdżam na C P N na górę. Ty wyskakuj!
No przecież za C P N-em wyskoczyłem, żeby wlecieć na ten niższy. Na lince. Zeskocz na dół, bo ja ci nie pomogę u góry.
Zeskoczyłem.
Ty się healujesz?
Nie.
Leży.
Ale drugi jest tu.
Leżą.
Leży. Masz małe? Rzuć mi mało. Mam. Zabij tego wilka. No kurwa zajebał. Rzuć mi mały. Jeden. Bo mi kutas zajebał. No nie wierzę. Serio?
Co?
Rozjeb to auto. Szybko.
Masz.
Nie mam dużych kewów! Bo wpadły tu.
To wypierdalaj stąd. Yy, ludzie.
Tak, no właśnie, dlatego nie chciałem.
Jest nad tobą.
Gdzie on jest?
Pod tobą.
Został...
Jeden jest za mną. Leży. Ostatni był gdzieś za mną.
Mhm. Idę po te kewy duże. A następnie wskakuję na stację i je... Na stacji to jest głupi pomysł.
On miał li- ten linkę jak coś.
Chcesz dużego kewa? Masz tu. Wklej go szybko. Reloaduję wszystko po kolei i wskakuję na górę. Snajperka się już nie przyda. I duży kew stawiam, że też nie. Gdzie ja wyjebałem tę broń złotą?
Ja wziąłem złotego młotka jak coś.
Nie.
Wypierdolę tę stację benzynową. A ty nie jesteś na górze ze mną?
Nie.
Uciekaj stamtąd.
Jestem w środku tego. Widziałeś go?
Nie. Ty on? No nie mów, że to jest znowu kurwa gościu, który się kampi.
A niech się kampi.
Jest. Dobra. Chodź, chodź duo.
Dawaj. <sighs>
A tu wypadałoby takie...
trzy jeden.
That was easy.
Każdy.